Witam Was na kanale Budowa Dzień po Dniu. Drugie rozdanie inwestycji w województwie pomorskim. Tym razem znajdujemy się przy ulicy Zeusa, również w Straszynie. Jakieś 800 metrów od inwestycji, z której nagranie już zostało wypuszczone. Ten sam inwestor, inna lokalizacja, ale minimalnie inna lokalizacja, inny projekt, zupełnie inny produkt sprzedażowy też. Dlatego zapraszam Was na obejście po budowie przy Zeusa. Trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o lokale, które posiadał nasz inwestor do sprzedaży tutaj w Straszynie, to nie były takie typowe, łatwo sprzedawalne jednostki o małych metrażach. Na Ateny mieliśmy 180 m2, tutaj niewiele mniej, 130-140 m2, z tym, że tam był bliźniak, dwa lokale, tutaj mamy cztery lokale, czyli dwa budynki w zabudowie bliźniaczej, dwulokalowe. To oczywiście zmienia postać rzeczy. Kwestia powierzchni ogródków, zróżnicowanie lokali. Tam mamy dwa względnie podobne, troszeczkę inaczej nasłonecznione, ale podobne lokale, jeżeli chodzi o układ. Tutaj mamy oczywiście zewnętrzne i wewnętrzne jednostki, mniejsze ogródki z tyłu. Za to lokalizacja, jeżeli chodzi o widok, trochę lepiej, bo tutaj nie mamy drugiej linii zabudowy po drugiej stronie ulicy, więc tak na dobrą sprawę mamy widok na las. Te brzuski, samosiejki zasłaniają w tej chwili, ale jesienią lekko widoczne jezioro tutaj, które znajduje się kilkaset metrów dalej, więc są pewne plusy, są pewne minusy. Niemniej jednak na pewno zaliczam te wszystkie jednostki, które mamy w realizacji w Straszynie, do tych bardziej premium. Tutaj nie ma mowy o żadnej jednostce 80-70 metrowej. W przypadku tego typu metraży i tego typu produktów, które są pozycjonowane dla klientów z trochę zasobniejszym portfelem, wiadomo, że te wszystkie instalacyjne elementy też powinny zawierać trochę więcej. To nie może być tak zwany golas bez absolutnie niczego, więc tutaj tak samo jak i na Ateny zdecydowaliśmy się na przygotowanie instalacji pod montaż klimatyzacji. Jest też oczywiście pompa ciepła, przystosowane przepusty pod montaż fotowoltaiki. Tutaj w standardzie oczywiście robimy też rekuperację. Jeżeli mówimy o jednostkach, których koszt zbliża się do miliona, no to wiadomo, że tutaj zawsze potencjalny nabywca woli mieć trochę więcej w standardzie, a mniej do wykonania prac. Dlatego jeżeli chodzi o instalację, możemy powiedzieć, że ten produkt jest bardzo zbliżony do tego, co na Ateny. Pomimo małej działki i tak posiadamy garaże dla każdego lokalu. Podjazd będzie otwarty, czyli tutaj nie będziemy mieli bram ekspozycyjnych, przesuwnych. No nie byłoby fizycznie możliwości bezkolizyjnie ich otwierania, więc tak naprawdę to będzie Front dostępny z zewnątrz, oczywiście jakaś mała zieleń reprezentatywna. Elewacja, poszliśmy za ciosem, kontynuując ten sukces, który udało się osiągnąć na Ateny. Tak samo tutaj zastosujemy dużą ilość elastolitu w troszeczkę innych odcieniach, niemniej jednak nauczeni doświadczeniem wiemy doskonale, jak dobrą robotę robi ta wyprawa, czyli te fronty, to wszystko musi ładnie wyglądać. Tutaj jeden z elementów, których nie ma na Ateny, bo na Ateny nie było balkonów. Tutaj mamy balkony w każdym lokalu, stąd też będziemy mieli zamontowane barierki i to jest jedna z decyzji biznesowych, które były do podjęcia w trakcie realizacji. Mieliśmy oferty na te rozwiązania projektowe mieszczące się w budżecie, ale mieliśmy też oferty na trochę lepsze, ładniejsze rozwiązania, które zdecydowanie podniosą jakość odbioru tej inwestycji i inwestor zdecydował się na doinwestowanie tego elementu. Tak samo jak i na Ateny drzwi też nie są żadnymi podstawowymi modelami. Znajdujemy się w ogrodach lokali, przed którymi przed chwilą staliśmy. Tutaj rzecz, którą warto faktycznie zauważyć, no to powierzchnia okien, ze względu na to, że to są dość wąskie jednostki, praktycznie cała szerokość salonu jest witryną, dlatego powierzchnia ścian parteru, no to w 50% są okna. Wiadomo, trzeba walczyć o to, żeby tego słońca jak najwięcej wchodziło w momencie, kiedy układ jest troszeczkę bardziej liniowy, a nie jest to wszystko w formie kwadratu. Rzecz dla tej działki specyficzna, czyli to, że wgryźliśmy się w skarpę bardzo mocno, jak na tego typu zabudowę. Tutaj za nami jest skarpa wysokości 3 metrów. Ilość mas ziemnych do wymiany, no tu przekroczyliśmy budżet niestety, ale zwracam uwagę na jedną rzecz, jak duże znaczenie ma rodzaj gruntu i stan gruntu. Jeżeli mamy luźne piaski, ten urobek wylatuje bardzo szybko. Jeżeli mamy grunty spoiste, zajmuje to dużo czasu, odspajanie tego zajmuje dużo pracy. No i tutaj roboty ziemne trwały długo, wymagały stałego nadzoru nad tymi pracami, wyjechało naprawdę, naprawdę dużo samochodów. No i jeszcze pozostały nam do wykonania prace. Oczywiście skarpy zostaną umocnione, część murów oporowych w terenie zostanie wykonana. Tutaj będziemy współpracować z naszym zaprzyjaźnionym projektantem zieleni, który również pochyli się nad tym, żeby te skarpy nie były ciężkie, a wręcz stały się atrakcją dla tego ogródka. W tym ogródku będzie jeszcze zewnętrzna jednostka pompy ciepła, widoczne elementy od czerpni powietrza do kominka, no i mamy też już tutaj te Przygotowane części instalacji pod montaż klimatyzatorów. Tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o instalację, no to te budynki powinny mieć już wszystko w mojej ocenie, czyli jeżeli robimy jednostki takie, które kosztują pod 1 000 000 złotych, one powinny mieć wszystko przygotowane. Jeżeli nie montujemy na przykład wewnętrznych jednostek klimatyzacji, to jednak warto zamontować te bypassy, czyli komunikację między zewnętrzną a wewnętrzną jednostką, wszystkie rury freonowe i okablowanie, po to tylko, żeby później nabywca nie musiał kuć, bruzdować i robić większego bałaganu, tylko podjąć decyzję, jakie elementy chce zamontować wewnątrz i na zewnątrz. Pomimo że znajdujemy się w ogrodzie, a za nami tak na dobrą sprawę wysoka skarpa plus no, puste działki, które być może będą zabudowane, na razie nie są, czyli ta elewacja tylna nie jest jakoś wyeksponowana, no to mając na uwadze fakt, że to tu jest przestrzeń do życia dla ludzi, więc oni, nabywcy, będą tą elewację z tej perspektywy oglądać. Tutaj inwestor również bardzo skrupulatnie pochylił się nad tematem doboru elementów wykończeniowych i oczywiście jest podstawowy tynk, który już jest wrzucony, ale pola, które nie są wykończone, będą wykończone właśnie czy to elastolitem, czy mozaiką, elementami takimi mniej standardowymi, trochę trudniejszymi do wykonania i droższymi, ale które na pewno będą sprawiały efekt, że ta elewacja jest atrakcyjna, tak? I na co dzień nie będzie tak monotonna. Tu oczywiście nawet bardziej niż w przypadku poprzedniego projektu zwracam uwagę na geometrię całego budynku. On jest bardzo poprzesuwany pomiędzy poszczególnymi segmentami, ma różnego rodzaju ściany, oczywiście dużo kątów zewnętrznych, wewnętrznych. Jeżeli byście zobaczyli go rzut kondygnacji parteru, no to zauważylibyście, że zwęża się on do frontu. Chodziło projektantom o wkomponowanie jak najlepiej w tą działkę budynku, tak? To z jednej strony daje nam możliwości dużej ilości metrów kwadratowych, czy większej ilości metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, ale generuje bardzo dużo problemów w fazie realizacji. Przede wszystkim murowanie ścian z takimi różnymi winklami, kątami, załamaniami jest bardzo trudne. No i dwa, elewacja. Również wymaga wielu obróbek, wielu detali, pilnowania kątów płaszczyzn, załamania, małe odcinki, krótkie odcinki, różne grubości. Tam jedna ściana jest w całości ocieplona wełną ze względu na zbliżenie do budynku sąsiada, więc tutaj kwestia pożarowa również miała znaczenie. Dużo, dużo trudniej realizuje się budynek w takiej bryle niż prostokąt czy kwadrat. To zwracam też uwagę, jeżeli będziecie analizować to w kontekście finansowym, coś, co może wyglądać fajnie, to, że tutaj nie ma takiej monotonii, no to z drugiej strony może być problemem w fazie realizacji.
I jeszcze chciałbym wrócić do tematu tej bryły w kontekście realizacji stanu surowego. Jako że to jest mój konik, to o czym się zajmuję na co dzień, to muszę przyznać, że kwestia geometrii szalunków na każdym tak naprawdę poziomie, bo nie mówimy tylko o różnych wysokościach wieńców czy załamaniu tych wieńców, ale właśnie obszalowanie stropu, kwestia lokalizacji otworów, gdzie tak naprawdę nie jest to wszystko powtarzalne, czyli od osi ściany do osi komina w każdym lokalu jest inna odległość. Oczywiście to jest dla nadzoru wyzwanie, ale też nie zapominajmy o tym, że to jest ogromne wyzwanie dla wykonawcy. Bo o ile bardzo często zauważam taką tendencję, że na osiedlu jednostek powtarzalnych pierwszy budynek, załóżmy, zajmie wykonawcy 18 tygodni, to drugi zajmie mu 16, a trzeci następne 14 tygodni. Czyli widać ten progres wynikający z faktu, że to przestaje być prototyp, że to jest powtarzalne. Tam jest to zauważalne. W przypadku tego typu obiektów, gdzie teoretycznie mówimy o czterech segmentach, ale żaden nie jest taki sam jak inny, czyli każdy wymaga skupienia, no to powoduje, że wykonawca za każdym razem, choć niby robi drugą jednostkę obok, to tak naprawdę robi nowy budynek. Nie wykorzystuje tych samych szalunków, które miał na poprzednim lokalu, więc tak naprawdę strata sklejki szalunkowej jest na większym poziomie niż w przypadku powtarzalnych jednostek. Dlatego jeżeli będziecie już mieli taką realizację, że projekt jest klepnięty i taka właśnie bryła jest do zrealizowania, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić przede wszystkim bufor finansowy, ale też czasowy dla wykonawcy stanu surowego. Tutaj wykonawca dość mocno termin przekroczył, ale starał się ze wszelkich sił, żeby zminimalizować straty. Projekt był trudny, przerósł go na pewno. Myślę, że w tej chwili, gdyby miał drugi raz zrealizować dla mnie taki obiekt, to by się nie zdecydował, ale no, muszę przyznać, że tego typu elementy zawsze są utrudnieniem, bo jakbym patrzył z perspektywy swojej, a miałem firmę wykonawczą, jeżeli chodzi o stany surowe, miałem sporo osób pod sobą, które realizowały dla mnie właśnie zabudowę jednorodzinną, no to ja niestety, żeby zrobić porządnie taki projekt, musiałbym spędzić codziennie na takiej budowie 2-3 godziny, gdzie tak na dobrą sprawę te powtarzalne jednostki można załatwić dwoma wizytami w tygodniu bez problemu. No to tutaj stały nadzór i nawet jak sięgam pamięcią do etapów, kiedy realizowaliśmy stropy i przyjeżdżaliśmy tutaj oglądać zbrojenie, to pamiętam doskonale, ile było pytań, ile było nieścisłości, dokumentacja, tak naprawdę często niezbieżna konstrukcja z architekturą, jakieś drobne niby, ale jednak bardzo irytujące różnice, które wymagają pracy intelektualnej, przeanalizowania. Nie można tak powiedzieć, dobra, tnij, wywala i tak dalej. Tutaj trzeba się nad tym pochylić każdorazowo, więc tutaj trzeba przyznać, że geometria, taka geometria budynku jest po prostu wyzwaniem i też rzecz, której nie ma na Ateny, Bardzo duża ilość żelbetów pionowych, czyli słupy, trzpienie i ściany żelbetowe, które na froncie zostały zaprojektowane. To też jest jeden z tych elementów, o którym trzeba pamiętać, no bo wykonywanie żyletek, tarcz czy ścian żelbetowych jest po prostu bardziej wymagające ze względu na zachowanie geometrii. Na pewno nie ma mowy o wykonywaniu ściany żelbetowej bez systemowych szalunków. Szalowanie tego z płyt i z desek jest po prostu samobójstwem, a potem będzie więcej groszkowania niż wynajęcie szalunków. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się tego typu zabudowa. Być może macie doświadczenie z dziwną geometrią budynków. Też jestem bardzo ciekaw, jakie są Wasze doświadczenia w tym temacie. Napiszcie, co sądzicie. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się, na razie.